I na przykład warto mieć też jakieś logo gospodarstwa. Wtedy to jest również już marketing, czyli promowanie marka gospodarstwa i tak dalej. Z takich nieoczywistych kosztów na przykład może być dron do monitorowania i upraw, jakichś tam uszkodzeń i tak dalej. No ogólnie zasada jest prosta, no gdy musimy wiedzieć, po co to kupujemy do gospodarstwa, tak? Ciężko będzie na przykład wytłumaczyć, dlaczego kupiliśmy, no nie wiem, bieżnię do biegania. No ten sprzęt nijak się ma do tego, by zwiększyć dochód gospodarstwa. No chyba że jakieś tam, nie wiem, ćwiczenia dla zwierząt. Wszystkie na przykład systemy G P S do traktorów, które montujemy, czy tam aplikacje, no to też jest bardzo dobre. Wiadomo, wszystkie myjki ciśnieniowe, ale też jestem ciekaw, czy na przykład pralka by nie przeszła. Bo skoro możemy kupić odzież roboczą, to musimy ją gdzieś prać. Więc może i pralka by przeszła oraz o jakieś środki ochrony, nie, nie środki ochrony roślin, tylko środki czystości do tej pralki.